Jeśli mogę prosić o takie podsumowanie Fausta, chociaż już pani profesor odsłoniła najtajniejsze tajniki swojej duszy, mówiąc, jaka postać jest jej najbliższa, i, i pana profesora również, o takie właśnie, nie wiem, puenty albo stwierdzenia ja i Faust to, albo kiedy myślę Faust to.
Kiedy myślę Faust, to go nie lubię. <laughs> Powiem więcej, nie jestem w stanie do głębi przejąć się starszym mężczyzną, który skończył cztery fakultety i tak.
I zrzędzi.
To takie pytanie, to oczywiście odpowiadam, odpowiadam tak gwoli krotochwili trochę, ale, ale zaryzykowałabym takie stwierdzenie, że Faust to nie jest bohater, którego się lubi, czy z którym można się utożsamiać. I to nie dlatego, że jego koleje losu są no, osobliwe, czy trudno byłoby realistycznie się w nich odnaleźć, dlatego że bywa, pewnie każdy, też każdy z Państwa jako czytelnik bardzo różnych przecież dzieł literackich zna takie sytuacje, kiedy utożsamiamy się z postacią, która całkowicie się od nas różni w sensie fizycznego niepodobieństwa, innych kolei losu, innego czasu i, i, i tak dalej. Wydaje mi się, że Faust nie jest postacią, z którą można byłoby się utożsamiać i przyczyna jest tutaj głębsza niż no właśnie to takie zewnętrzne niepodobieństwo. Z drugiej strony Faust jest postacią, która jednak bardzo mocno, czy, czy bardzo tego pragniemy, czy próbujemy to wyminąć, um, jakoś określa, opisuje, definiuje, bo nie chcę powiedzieć, że wpływa, ale, ale, ale definiuje właśnie i opisuje um, stan, stan umysłu, a może nawet trzeba byłoby powiedzieć głębiej, mocniej, stan duchowy i dziewiętnastego, i dwudziestego, i chyba dwudziestego pierwszego wieku też. I to jest ta kwestia, króciutko o niej chciałabym powiedzieć, od której zaczęłam, mianowicie ta kwestia nie, niecierpliwości i, i pośpiechu. Goethe stworzył Fausta jak gdyby na przekór swojemu najgłębszemu przekonaniu, że, że najważniejsza jest kontemplacja, która pozwoli, która pozwala przeniknąć istotę rzeczy. Nieśpieszna kontemplacja.
Fascynował się Wschodem przecież, prawda?
Tak, tak. Ale nawet niezależnie od daleko wschodnich inspiracji, którego, które, które z całą pewnością tutaj miały jakieś, jakieś znaczenie, taka postawa kontemplacyjna, którą można przecież wydobyć też z początków i filozofii świata greckiego i, i, i chrześcijaństwa przecież też bardzo, bardzo mocno.
Mhm. Mhm.
Kontemplacja kontra działanie. On stworzył działającego Fausta, Fausta, który mówi, że na początku był czyn, Tworzy świadomie oczywiście przeciwko sobie, ale dlatego, że spodziewa się, że to będzie, że to będzie signum czasu, który, który już jest. Pozwolę sobie Państwu przytoczyć taki fragment jego listu z, z lat dwudziestych, wtedy, kiedy już napisał i wydał pierwszą część i kiedy jeszcze kończył i trzymał pod, pod kluczem drugą. Tak samo to jest, to jest list do, do zaprzyjaźnionego z nim adwokata, prawnika berlińskiego. Tak jak bezsensowne byłoby pozbawienie maszyn parowych pary, tak samo niemożliwe jest zahamowanie pewnych procesów. Obecnie młody mężczyzna konfrontowany jest niesamowitymi żywiołami, jak żywotność działania, upojenie szelestem banknotów, narastanie długów w celu spłacenia długów. To Goethe, proszę Państwa, a nie ekonomista w studio telewizyjnym czy, czy radiowym.
A sytuacja jakże powszechna i jak trwała dzisiaj, prawda?
Tak. Zbyt pochopne myślenie. On nieszczęścia cywilizacji, świata, który się przed nim odkrywa w jego współczesności i który z jakimś takim no, genialnym, ale też potwornym jasnowidzeniem przewiduje i zapisuje w Faucie, Faustie, to jest świat, którego nieszczęście, którego błądzenie polega na pochopnym myśleniu.